Projekt lampy powstał w ramach współpracy marki Eugenius z Uniwersytetem Artystycznym w Poznaniu.
Na potrzeby tego projektu stworzyliśmy zespół, na czele którego stanął profesor Tomasz Matuszewski, który jest również autorem założeń wstępnych do projektu.
Głównym celem było stworzenie modułowej lampy nad stół konferencyjny, która dzięki zmiennym elementom pozwoli na uzyskanie różnego charakteru wizualnego lampy, jak również różnych scen oświetleniowych stołu.
Głównym elementem lampy jest rdzeń, na którym kładziemy moduły. Dzięki temu możemy je multiplikować, dokładać, odejmować i w ten sposób zmieniać kompozycję całego układu.
Elementy świecą zarówno w dół, oświetlając całą szerokość stołu, jak i w górę, dzięki czemu odcinają obiekt od sufitu, pozwalając wyeksponować lampę w przestrzeni i tworząc fajny klimat.
Możemy też grupować te elementy, tak jak tutaj widać, po jednej bądź drugiej stronie lampy, zmieniając walory oświetleniowe i kompozycję, doświetlając to miejsce, gdzie bardziej potrzebujemy światła.